Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Że oni są, są tylko projekcją. Wyrwałam miecz z martwego żołnierza i stanęłam w, w pozycji boju. Ale mogą cię tu zabić! Patrzyłam na mnie. Patrzył na mnie, teraz poważnie, beznamiętnie. Nie, nie możesz. Jesteś zbyt słaba. Tak? Jesteś tego pewien? Zaraz sprawdzimy. Malbonte po tym wszystkim chyba zasługuje na śmierć. Przynajmniej w, w tej historii. Malbonte odepchnął ze swojej drogi demona i pobiegł w moją stronę. Poruszył się jak maszyna. Wydawało mi się, że rzeczywiście nie zdoła go, mogłam go powstrzymać. A! Ze strachu boleśnie ścisnęło mi się serce. Zaschło mi w gardle, pociemniało mi w oczach i wciąż biegłam, ponieważ nie miałam innego wyboru. Wiki. Malbonte skoczył, odwrócił się w powietrzu i, przekon- i prze- przegoniwszy mnie, cisnął mi w plecy ładunek energii. Zacisnęłam z bólu szczęki i przypadkiem przygryzłam sobie język. Krew wypełniła całe usta. Od paskudnego, żele- żelazistego smaku zrobiło mi się niedobrze. Jak na zatrzymanych kadrach widziałam, jak zbliżam się do ziemi. Byłam coraz bliżej i ból, który przenikał moje plecy, coraz mocniejszy, trudniejszy do zniesienia. Wiki, leć! Lecz nie zdążyłam dotknąć ziemi, gdy znów znaleźliśmy się w innym miejscu. Ciągle się przenosimy. Pierwszym, co ujrzałam, były plecy Malbonte. Patrzył na coś. Odbe- odeszłam go i dostrzegłam chłopca. Stał na rozstawionych szeroko nogach, zacisnął małe rączki w pięści. Zabiję ich, wszystkich! Zobaczą, jak to jest, zapłacą za wszystko. <gasps> To mały Malbonte, szef Famalum. On wyszedł z cienia, roześmiał się głośno. <gasps> Nie tak łatwo ich zabijać. Najpierw musisz stąd się stąd wydostać. Czy to jest świat niebytu? Czy tak wygląda? To jest szef Famalum. Nie wierzę. A zdołam to zrobić? Szef Famalum opadł na jedno kolano, położył mu rękę na ramieniu. Zawsze będziesz związany ze swoją drugą stroną, która jest tam, gdzie oni. Podpowiem ci, jak się z nią połączyć, jeśli obiecasz, że się na nich zemścisz. Jeśli obiecasz być bezlitosnym, pozbawionym skrupułów, to wtedy on to obiecał. Obiecuję. Nie wierzę ci. Przysięgam! Szef Famalum i chłopiec rozwiali się wraz ze wspomnieniem. Malbonte powoli odwrócił się w moją stronę. Mal... Malbon odrzucił mnie na kilka metrów, ale ten świat straszny. Ach.
Malbonte zaczął się do mnie zbliżać. Nie, nie podchodź. Po co ci to wszystko? Ponieważ obiecałeś? Cofnęłam się. Szepfa to uzurpator. Nie należą do niego ani demony, ani ludzie. Ukarał mnie za to, że o tym wiedziałem. Dałem ci wybór i uprzedzałem. Złapał mnie za kołnierz. Nie, nie dotykaj mnie! Histerycznie pomachałam rękami. Odwróciłam się, upadłam znów i się odwróciłam. Kiedy mnie wypuścił, wstałam, odbiegłam jak najdalej. Kto wie, może Szepfa specjalnie wysłał nas tu we dwoje, żebym się zamęczył, zabijając cię. Zatrzymałam się, odwróca, odwróciłam w jego stronę. Sądzisz wszystkich po sobie. Wściekłość wykrzykiwana mu na, na chwilę twarz. Dlaczego ty za niego walczysz? On nie jest godzien być władzy. A ty jesteś? Nie wiem, ale to nie ma znaczenia. Nie ma, ma znaczenia. Szepfa i jego anioły za długo byli u steru. Malbonte powoli ruszył mi na spotkanie. Kroczył jak pantera skradająca się w stronę gazeli. Ich umysły i sumienia zostały zdebratowane przez władzę. Nieśmiertelni potrzebują za zmian, żeby iść naprzód. Wszystkich nam są potrzebne zmiany. Ja jestem zmianą. Patrzył na mnie przez jakiś czas, a potem się uśmiechnął. Ale ty się ze mną nie zgodzi, zgadzasz. Zawsze wybiera się mniejsze zło, a ty jesteś większym. Malbonte był już całkiem blisko mnie, ale moje ciało dosłownie zdrewniało ze strachu. Ty mnie słabo znasz, ale mogę być tym, za kogo mnie uważasz. Złapał mnie za włosy i pociągnął za sobą. Nie rób tego. Wlokłam się po ziemi, rozpaczliwie starając się ocalić włosy. Potem odrzucił mnie na bok. Pochylił się nade mną, nie kryjąc kpiny. Będziesz posłuszna? Milczeć, kopnąć go w twarz. Kopnąć go. Nie, nie, ja, ja, ja mam, nienawidzę go po prostu za to, co on odwala. Jestem demonem. Noga trafiła go wprost w żuchwinę. Malbonte cofnął się, przyciskając rękę do ko- kopniętego miejsca. Jak nie, to nie. Wyciągnął przed siebie ręce. Z jego dłoni wyskoczyła czarna kula. Nie zdążyłam się odwrócić. Od... Kula, trafiwszy w ziemię, zostawiła za sobą rozpalony ślad. Chciałam wstać, ale mi nie pozwolił. Kopniakiem posłał mnie na ziemię. Je- jesteś jak myszka, która odważnie, ale beznadziejnie chce wyrwać się z łap kota. I kot, i człowiek, który to wszystko obserwuje, wiedzą, że myszka nie ma szans. Ale ona wciąż ma nadzieję. Malbonte dotąd jak gdyby się ze mną bawił, ale chyba go to już zmęczyło.
Przynajmniej mam piękne skrzydła przed śmiercią. Wyrwała się z niego ciemność. Przetoczyć się. Przetoczyłam się i zerwałam z nogi. Dobrze, że zauważyłam. Odwlekasz nieuniknione. Malbonte rozłączył ręce, a potem niespiesznie złożył dłonie, zaiskrzywszy wokół nich czarne błyskawice. Płynie we mnie jego krew i władam częścią jego mocy. Czy to znaczy, że mogę zaobserwować, zaos, za, zaobserwować ten jego mrok, tak jak on to zrobił, wyciągając ją z ciemnicy szepfu Maluma? Energia wytrysnęła z jego dłoni, przeniknęła przeze mnie. Wyobraziłam sobie, że ten mrok to pożywienie dla mnie. Napełnia mnie i nie unicestwia. Lecz i tak nie było to proste. Całe ciało drżało z napięcia i oczu płynęły łzy, a zęby trzeszczały od tego, jak mocno je zacisnęłam. Co ty robisz? Mówiłaś, że jestem pustym naczyniem. Nogi mi się trzęsły, kiedy próbowałam wstać, ale nie wystarczyło mi sił. Upadłam. Malbonte zabrał ręce i męka się skończyła. Rzucił na mnie żałosne spojrzenie, ale trwało ono bezmiernie krótką chwilę, po czym jego twarz znów skaziło okrucieństwo. To ci nie pomoże! I znów skierował na mnie strumień energii. Aaaa! Od bólu aż cała się skręciłam. Odrzuciłam głowę do tyłu. Łzy popłynęły mi po policzkach. Mrok, czuję go wewnątrz siebie. Muszę, muszę go przyjąć. Wyobrażałam sobie, że otwieram drzwi, za którymi panuje noc. I ta noc mnie wypełnia. Jestem tutaj magiczną istotą. Jak woda napełniona jezio- jezioro. Gdy otwiera się śluzy tam... <gasps> Ból zniknął, ale nie było już na niego miejsca. Ciemność wpatrywała ze mnie wszystkie uczucia, lecz tylko te, lecz tego było jej mało. Przed oczami zaczęły ukazywać się i znikać wspomnienia. Oto nasz i nasza buntowniczka. O czym wy mówicie? Pamiętam. Nie słyszałaś, co narobiła Wiki? O nie, zluj! Spałam Wiki. Audi, Sami, Mimi. I dalej? Kim oni są? Wspomnienie, wspomnienia płonęły w mojej świadomości i od razu gasły, jak rozpalony węgielek. Tracimy siebie. Błyskawicznie niknąc w powietrzu. Zapomniałam swoje życie, zapomniałam wszystko, co było dla mnie ważne. Nie. Mrok cię po- połknie. Jesteś gotowa wypuścić go tak głęboko. Jesteś na to gotowa, żeby ze mną wygrać?
Wie pani, Wiki była w moim życiu promykiem światła. Nie mogę, nie mogę zapomnieć. Powie pani, że wszyscy rodzice tak mówią, ale Wiki, ona, ona była wyjątkowa. Kto to? Wiki, przypomnij sobie, Malbonte nie opuszczał rąk i krzyknął poprzez huk i łomot wyrywającej się mocy. Jesteś gotowa poddać się mrokowi, żeby zniszczyć swojego wroga? Przypomniałam sobie wszystkie złe rzeczy, jakie robił Malbonte, droga demona. Ty, ty kazałeś mnie zabić! Przez ciebie zabito Laurę, Vincenzo i Samiego! Audi też przez ciebie nie żyje. Wszystko przez ciebie. Ta wojna, tu tylu, tylu przywiodłaś do zguby. Roz, rozblokowałaś jedno z... <gasps> Zakończenie teraz będzie. Ja pierniczę, modlę się. Gniew napełnił mnie siłą i pewnością siebie. Zrobię wszystko, żeby cię zabić! Wykrzyczałam to wraz z krzykiem. Wyrwało się ze mnie nie energia, o mało nie zwalając Malbonte z nóg. Zabiję go? Wstałam. Uff! Nie poznałam własnego głosu. Był jak żywioł, gotów unicestwić wszystko na swojej drodze. To był głos mroku. Przed oczami migały mi twarze, ale ja ich już nie rozpoznawałam i niebawem przestałam nawet zatrzymywać ich obraz, ukryć przed